No przede wszystkim <clears throat> moim zdaniem trwa takie przeciąganie liny z jednej i z drugiej strony, że to jest taka polityka też kija i marchewki.
Mhm.
Dobrze, że pan premier udał się do Turcji. Turcja jest ważnym, ważnym partnerem, ważnym graczem geopolitycznym, drugą armią w NATO. Ja się cieszę, że tutaj też pan premier wziął trochę przykład z marszałka Bosaka, który już w zeszłym roku spotkał się z ambasadorem Turcji. Także to wszystko i z prezydenta Dudy, tak. Natomiast wczoraj miało też jeszcze jedno ważne miejsce zdarzenie, czyli Koalicja Chętnych, w których brał udział polski minister Obrony Narodowej i też niepokojący sygnał, który został wysłany z, tej, z tego posiedzenia, czyli informacja o tym, że jest tam zgoda co do tego, aby wysłać żołnierzy tych państw koalicji chętnych na Ukrainę. No i pytanie, jakie było stanowisko naszego ministra obrony, polskiego ministra obrony.
Chyba niezmienne.
Znane, znane.
Niezmienne.
Nie, ale proszę Państwa,
Cały czas takie same.
Niezmienne, szanowni państwo.
Polska nie wysyła swojej armii.
Cieszę, to, to, bardzo nas, to bardzo nas cieszy.
to są trzy kraje tylko, pani posła, pani poseł.
Nie, wczoraj Koalicja Chętnych.
Francji, ale generalnie to, będzie, to mówimy o Francji, mówimy o Wielkiej Brytanii i Turcji.
W Wielkiej Brytanii.
Tak.
Tak,
Mhm.
A natomiast polskie stanowisko, to pan premier, jest niezmienne.
ale koalicja...
Nie.
Ale zauważmy, że został tam wepchnięty trochę pod tramwaj, mówiąc oczywiście w przenośni, żeby zaraz ktoś tu się nie u, u, uniósł, pan premier Kosiniak-Kamysz, żeby tylko Donald Tusk się nie
Czemu?
No nie, no nie.
pojawił w tym kontekście.
Ale to było spotkanie ministrów obrony.
Tak?
Obrony, tak.
Mhm.
Keir Starmer jest ministrem obrony?
No nie, no to jest, ale mówimy o przedstawicielach państw zrzeszonych w Unii Europejskiej.
To ciekawe.
Jak wiemy, Wielka Brytania na własne życzenie w Unii nie jest. Chciałabym przejść do kwestii związanej z tematem rezolucji Parlamentu Europejskiego. Budowana na polskiej granicy z Rosją i Białorusią tarcza Wschód została uznana za flagowy projekt dla wspólnego bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Rezolucję przyjęto zdecydowaną większością głosów, bo to było czterysta dziewiętnaście do dwustu czterech. Wśród głosujących przeciwko byli eurodeputowani Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji.
Wiem, że jeszcze na tej sali są osoby, które by chciały robić interesy z Putinem, choć ich jest coraz mniej na szczęście, i szerzą tutaj rosyjską propagandę, między innymi to, co mówi Russia Today, to, to jest najwyższy czas, żeby powiedzieć stop i dość. Dość już tego.
Jestem tutaj jedynym posłem do Parlamentu Europejskiego i naszym widzom należy się y, trochę faktów, o co chodzi. To znaczy rezolucja dotyczyła Białej Księgi na temat przyszłości europejskiej obronności. Dlaczego zagłosowaliśmy przeciw? Dlaczego ja zagłosowałam przeciw? No, przeciw? Dlatego, że nie zgadzam się na to, żeby przekazywać nowe kompetencje Komisji Europejskiej. A Unia Europejska wykorzystuje obecny kryzys w relacjach z administracją amerykańską, wykorzystuje wojnę na Ukrainie po to, żeby kolejne...
Tylko rezolucja nie jest źródłem prawa, pani poseł.
Rezolucja prawa dokładnie tak, jest niewiążącym aktem prawnym. Natomiast zapisy, które się w niej pojawiły, czyli euroobligacje, czyli w imieniu państw członkowskich Komisja Europejska po raz kolejny będzie miała prawo zaciągać pożyczki na rynkach kapitałowych, gdzie...
No i świetnie.
I, I teraz tak, to jest ten sam model, jak mieliśmy, mamy teraz przy Funduszu Odbudowy. To Komisja Europejska będzie decydować na co i w jakiej części te pieniądze mają iść. I te sto pięćdziesiąt miliardów euro dzisiaj z rządu nikt...
Ale my jesteśmy członkiem Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, więc też mamy na to wpływ.
Ja przypomnę, jak było z Funduszem Odbudowy i z kamieniami milowymi. Mamy, jesteśmy cały czas pod szantażem finansowym ze strony Komisji Europejskiej i musimy zmieniać konkretne zapisy. Z tych stu pięćdziesięciu miliardów euro do końca nie wiadomo, ile ma Polska dostać, nikt o tym nie wie. Kolejne, kolejne kompetencje to jest...
A Tarcza Wschód, która jest flagowym projektem dla bezpieczeństwa Polski i granic Unii Europejskiej?
Ale my, po, proszę pozwolić skończyć, dlaczego zagłosowaliśmy przeciw.
Proszę.
Druga rzecz, wspólne zamawianie sprzętu y, obronnego. Komisja Europejska w imieniu państw członkowskich będzie miała takie prawo. I to jest zapisane w tej rezolucji. Odejście od jednomyślności. Nie tylko w Radzie, ale w Radzie Europejskiej. I to mnie zastanawia.
Ale jakie zagrożenia to ze sobą niesie, że będą wspólne zakupy, pani poseł?
Naprawdę pan premier zgadza się... No bo <laughs> i każde państwo członkowskie ma inne potrzeby. I co Komisja Europejska będzie lepiej wiedziała, co Polska potrzebuje w zakupach?
Nie no, rozumiem, że to będzie wspólnie ustalane, tak jak to
Nie,
Zakupy będą w oparciu, w
się dzieje w Komisji Europejskiej.
nie, nie bądźmy naiwni.
oparciu o oczekiwania,
Okej.
Nie bądźmy naiwni, nie
zapotrzebowania państw.
Radosław, aha, jeszcze ostatnie zdanie, tak.
bądźmy, nie bądźmy naiwni. Odejście od jednomyślności, tak, Rada Europejska. Ja się zastanawiam, naprawdę pan premier zgadza się na to, żeby w Radzie Europejskiej odejść od jednomyślności? Kolejny zapis, zero przecinek dwadzieścia pięć procent polskiego P K B przy, każdego państwa członkowskiego przekazywane na pomoc Ukrainie. Czy my naprawdę chcemy to wpisać też do Polski? Chcemy tak zobowiązać się do czegoś takiego? No moim zdaniem nie.
Żeby Portugalczycy
Tylko
I teraz...
płacili na odbudowę Ukrainy.
pamiętajmy o tym, bo widzowie mogą odnieść mylne wrażenie, że ta rezolucja została przyjęta i takie prawo wejdzie w
Tak chcemy.
Nie, rezolucja jest niewiążącym aktem prawnym i
życie. Nie, to jest... No właśnie, to dobrze, żebyśmy
Ale jest
dokładnie tak.
to pamiętali.
wyrazem woli.
I dlatego, dlatego zagłosowaliśmy przeciw.
Pewnej, pewnego kierunku, w
No
I jeszcze
którym ma...
więc jesteśmy przeciwni temu kierunkowi.
jedna rzecz, uwaga, my poparliśmy poprawkę dotyczącą Tarczy Wschód, natomiast Tarcza Wschód to jest jeden mal...
Dobrze, zaraz pan wytłumaczy też dlaczego. Ale ostatecznie ją odrzuciliście, pani poseł, no bo o czym my tutaj rozmawiamy?
Tak, odrzuciliśmy, bo się nie zgadzamy na przekazywanie nowych kompetencji Unii.
E, Radosław Fogiel, bardzo proszę.
Tarcza Wschód została tam wrzucona sekund.
Dlaczego państwo zagłosowali przeciw?
Właśnie dlatego mówię, Tarcza Wschód została tam wrzucona wyłącznie po to, żebyście wy mogli w kraju używać tego jako propagandowego cepa. A dlaczego zagłosowaliśmy przeciwko? Bo nie zgadzamy się na to, żeby o polskim wojsku i o użyciu polskiej armii decydował kto inny niż Polska.
A proszę przytoczyć mi konkretny zapis z tej rezolucji, z którego wynika, że o naszej armii będzie decydował ktoś inny poza nami.
Manfred... Zniesienie zasady... Yy...
Ale konkretny przepis, konkretny zapis.
No, konkretny przepis. Tam, no tam jest, cytuję pani z pamięci, bo, przeczy, bo przeczytałem tę rezolucję.
Z pamięci.
Tam jest dokładnie zapisane odejście od zasady jednomyślności na rzecz większości kwalifikowanej. To jest dokładny cytat, bo mam dobrą pamięć. I to jest dokładnie to, że kto inny, koalicja krajów, które tak bardzo miały rację przed dwa tysiące ósmym, przed dwa tysiące czternastym, przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem w sprawie Rosji, koalicja tych krajów będzie mogła zadecydować o tym, jak będzie wyglądało polskie wojsko.
Ale ja, ja, ja tylko jedno słowo,
Panie pośle, w
Tam jest zapisana również...
panie redaktorze.
rezolucji nie ma nic o dysponowaniu naszym uzbrojeniem, a tylko jest o tym, że gdyby kraje Unii wspólnie planowały jakiekolwiek inwestycje, to byłoby korzystniej dla
Ale panie, ale, pa, ale panie, panie
Tak, pani redaktor.
wszystkich po prostu.
redaktor, ale panie
Nie ma
Pani redaktor, i
redaktor.
tam takiego zapisu.
Manfred Weber, Manfred Weber mówiąc, Manfred Weber mówiąc wczoraj o
Nie ma pan tam takiego zapisu.
Panie pośle.
europejskim szefie sztabu, na pewno miał coś
Czy
Ale panie, ale
innego na myśli, prawda?
kłopot, kłopot
panie pośle, obyd, obydwaj wiemy, jedno, jedno zdanie, ale, obydw, ale panie pośle, obydwaj wiemy, że Że kwestie, ale, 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 ale panie pośle, panie pośle,
Ale szanowni, szanowni, pa, ale szanowni państwo, No nie zakrzyczycie prawdy, jak bardzo byście się nie starali.
Panie pośle, nie ma zapisu, no to jest fakt.
pan, się zna, pan zna traktaty, pan zna traktaty i dobrze wie, że kwestie bezpieczeństwa należą do wyłącznej kompetencji krajów członkowskich.
Kompetencji.
Niech pan, niech pan
A
I chcemy, żeby
teraz nie
wie pan,
tak
mataczy w tej
a
zostało.
I tak jest w
wypowiedzi, no.
wie pan,
traktatach.
I
to pan,
I koniec sprawy,
chcemy, żeby tak zostało.
pan jako, pan jako osoba znająca traktaty wie, że wie pan co, wie
koniec sprawy, no. I nie można tego zmienić rezolucją
I chcemy
pan co, wie
Parlamentu Europejskiego.
tak, i chcemy, żeby tak zostało.
pan co również, ale sekundkę, wie pan co, wie pan co również należy do wyłącznych kompetencji państw członkowskich?
A chodzi tylko o to, żebyśmy zwiększyli nasze możliwości współpracy w przemyśle zbrojeniowym. Na przykład służba zdrowia.
Organiza- organizacja wymiaru sprawiedliwości.
Szanowni Państwo, ale to jest
I ile razy nam się
A co innego jest łamanie
fascynujące.
Krzysztof
yy, T U E, T U E
praworządności.
Ale
próbowało,
Kwiatkowski, Błażej
to jest, szanowni
Ale
więc,
Poboży później.
Państwo, to
ale
może najpierw
jest,
czy ja mogę,
Błażej Poboży, a,
to jest absolutnie
ale czy ja mogę,
a w ogóle może najpierw...
fascynujące, że...
czy ja mogę dokończyć swoją wypowiedź?
Nie.
Może pan to mówić jeszcze pół programu.
A panie pośle, pan już od dłuższego czasu mówi. Czy to,
Program nam się
Nie,
co pan
skończy.
próbuję powiedzieć, bo panowie mnie
powiedział, to, co pan powiedział, jest absolutnie
Ale jaki jest tytuł teraz do tego, żeby pan teraz
zakrzycza, zakrzyczacie.
to, co...
Panie pośle,
Bo
zabierał głos?
taki, że ja wyznaczyłam
pani redaktor mnie wywołała.
Ale, ale,
pana
Kolejna sprawa,
rozpoczął, ale od pana
Kwiatkowskiego.
kolejna sprawa,
Kwiatkowskiego rozpoczęła się ta
Panie pośle, ale wie pan,
kolejne
dyskusja.
bo pan mówi naprawdę długo i robi pan to celowo.
zapisy.
Ja rozumiem, tak samo bym robiła na pana miejscu, tylko pan wie, że ja muszę trzymać czas.
Nie, nie mówię, nie mówię długo. Nie mówię długo, nie, pani redaktor, nie mówię długo, próbuję skorzystać z tych krótkich sekund, kiedy ktokolwiek z państwa mi nie przerywa.
No to dobrze, ostatnie zdanie w tej kwestii. Jakich krótkich sekund? Naprawdę ja pana zaproszę na kawę i będziemy ze stoperem liczyć, kto ile ma czasu tutaj.
Wła...
Dlatego, że państwo zupełnie nieprawdziwie zarzucają mi, że ja niesprawiedliwie rozdzieram czas.
Z przyjemnością, chętnie policzę, chętnie policzę, chętnie policzę ile czasu, chętnie policzę ile
Umówieni? Dobrze, cieszę się.
Ja nie chcę
czasu,
Proszę kończyć.
mówić, ile ja mówiłem.
Wła...
Ja mam
Ale pani
Chęt...
najmniej.
posłanka chce coś powiedzieć jeszcze.
Tak, ja mam najmniej
Chętnie
Myślę, że, myślę, że
czasu.
policzę, ile czasu miałem możliwość wypowiedzieć
pan...
Dajmy szansę.
się swobodnie, a ile w chórze.
Ale po co pan czas traci ten czas?
No i znowu, no i znowu, pani redaktor, czy jest pani w stanie wysłuchać tego, co ma ktoś do powiedzenia, nawet jeżeli jest to niezgodne z pani poglądami?
Bo muszę do porządku tutaj pana przywołać. Ostatnie zdanie, panie pośle. Nie ma pan zielonego pojęcia na temat moich poglądów. Bardzo proszę kontynuować.
Myślę, że być może gdybyśmy już chodzili do Orzo razem na imprezy, to
Nie no, panie pośle,
No, ale to się nie wydarzy, panie pośle.
bym wiedział, bym wiedział trochę więcej.
litości,
Marzenia ściętej głowy.
Być może, być może wiedzą
litości.
Bardzo proszę.
o tym ci, którzy z panią w tym Orzo byli.
Tak, oczywiście. Bardzo proszę.
Więc kwestia zniesienia zasady jednomyślności i ja się zgadzam, że Polsce się należą te miliardy euro, ale nie ma takiej kwoty, za którą moglibyśmy zgodzić się na oddanie prawa weta i na oddanie polskiej suwerenności. Tam jest kwestia skupienia się na zakupach, jeśli chodzi o przemysł zbrojeniowy europejskich. Czyli to ogranicza nasze możliwości zakupów ze Stanów, zakupów z Korei.
Czyli dobrze.
A wzmocni kogo? Przede wszystkim niemiecki przemysł i przede wszystkim przemysł francuski.
Czyli woli pan stawiać na y, amerykański teraz?
Wolę stawiać na to, że to polski sztab generalny i polskie
Mhm.
Nie zabierałem głosu w tej...
ministerstwo decyduje, gdzie i co kupujemy, a nie
Zaraz pan wróci. Teraz ad vocem Krzysztof Kwiatkowski, później, później
Ale ad vocem do czego?
decyduje o tym jakiś
minister, później
Szanowni
europejski
minister Błażej Poboży.
Państwo,
szef sztabu.
Bardzo proszę.
ale to jest, to jest rzeczywiście fascynująca dyskusja. Przed chwilą z ust przedstawiciela PiSu usłyszeliśmy, tak, poprawka dotycząca tarczy Wschód jest dobra, ale my głosowaliśmy przeciw, my głosowaliśmy przeciw całej rezolucji, bo wy tą poprawkę wprowadziliście tylko w celach, nie wiem, marketingowo-politycznych.
Dlatego za nią głosowaliśmy.
Szanowni Państwo, tak, europosłowie Platformy Obywatelskiej, Lewicy i P S L u będą zawsze wprowadzać poprawki, które służą Polsce i Polakom.
Ale czy pan jest poważny?
Nawet jak politycy PiSu, ale to nie ja jestem niepoważny, pan jest niepoważny, to pan powiedział, to pan, ja panu nie przeszkadzałem, chociaż opowiadał pan
Pan uważa, że jedna poprawka zmienia całą rezolucję? Jeżeli, jeżeli uchwalimy ustawę, że odbieramy panu cały majątek,
Panie pośle, bardzo
dyrdymały.
a ja tam zgłoszę poprawkę,
pana proszę.
Ja panu nie przeszkadzałem, ja panu nie
że jest pan fajnym facetem, to zagłosuje pan za?
Panie pośle, bardzo proszę.
przeszkadzałem, ja panu nie przeszkadzałem, chociaż opowiadał pan farmazony.
No nie, no, no takie kłamstwo, takie kłamstwo w żywe
A czy to jest coś niesamowitego?
Bo będziemy musieli wyciszać
oczy y, widzom.
Posłowie PiSu, posłowie PiSu
mikrofony. Chcę uniknąć tej sytuacji. Bardzo proszę.
Pan mi nie przeszkadzał.
będą przeciwni dokumentowi, bo posłowie koalicji rządzącej wprowadzili do niego dobrą poprawkę realizującą polskie interesy.
Nie, te manipulacje...
Słyszeliście to państwo?
Znaczy, ja się nie zdziwię, jak tu grom z jasnego nieba uderzy na te manipulacje.
To była istota wypowiedzi przedstawiciela PiSu. To jest coś niesamowitego. Pan poseł Pogiel za chwilę spadnie pod to krzesło, bo on będzie wstyd z tego, co sam przed chwilą powiedział.
Pani redaktor, krótko ad vocem.
Panie pośle, to tak.
Tak, polityka bezpieczeństwa, polityka obronna jest wyłączną kompetencją Unii Europejskiej, ale każdy, kto obserwuje ostatnie działania Komisji Europejskiej, zdaje sobie sprawę, że Komisja Europejska i Unia Europejska w sposób pozatraktatowy zawłaszcza kolejne państwa członkowskie. Nakładanie podatków nie jest kompetencją Unii Europejskiej, a nakładanie podatków na auta spalinowe znalazło się w kamieniach milowych, które państwo członkowskie, w tym wypadku Polska, musi wprowadzić. I podobnie będzie z całym tym mechanizmem zadłużeniowym na politykę, politykę obronną. Druga sprawa. Cała ta rezolucja wskazuje na to, aby większy, większe zakupy zbrojeniowe dotyczące całego, całej polityki bezpieczeństwa obronnej robić w Europie. I skończy się to mniej więcej tak, że bardzo dobre pieniądze zarobią na tym niemiecki przemysł zbrojeniowy, francuski niemiecki przemysł zbrojeniowy, a Polska zostanie z długiem. I tak to się skończy.
Komentarze.
Mówi pan o, o, o śmierci pani Barbary Skrzypek.
Tak, mówię, mówię o śmierci pani Barbary Skrzypek, najbliższej współpracowniczki prezesa Jarosława Kaczyńskiego. No i chciałbym zapytać, czy będziemy o tym mówili, bo uważam,
Tak, możemy, do tego, możemy się umówić, że do tego tematu wrócimy, choć ja od razu nie zaczynamy, panie ministrze, dlatego że ja nigdy w swojej karierze, w cudzysłowie dziennikarskiej, nie uprawiałam tańca na grobach i uważałam, że zaczynanie emocjonującej dyskusji politycznej od śmierci pani Skrzypek nie byłoby dobrym rozwiązaniem, tak mi się wydaje, tym
znaczy dziwię się, że nie zaczynamy od tego tematu, ale, ale
Ale pani redaktor, wspomnienie o kimś, kto zmarł, a nazywanie tego tańcem na grobach, powiedziałbym, że jest dość niestosowne.
bardziej, że informujemy o tym, co się stało. Dobrze, to możemy, to, to zrobimy taki, w takim razie umowę, że skomentujemy tę sprawę teraz, bo rozumiem, że państwo sugerują, że pani Skrzypek trzy dni po przesłuchaniu w sprawie śledztwa, czy w śledztwie dotyczącym dwóch wież, została zaszczuta przez prokuraturę Adama Bodnara, tak? Takie państwo stawiają tezy, bo takie komentarze czytałam od wczoraj.
To interesujące, bo nikt jeszcze nic nie powiedział, pani redaktor już wszystko doskonale wie.
Nie, no przecież są tweety chociażby, panie pośle.
Więc, więc przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim myślę, że należy uszanować to, że odeszła osoba niezwykle zasłużona dla środowiska Prawa i Sprawiedliwości.
No przecież mnóstwo tego jest w internecie. Oczywiście.
Pan senator pewnie też w młodości miał, miał Możliwość kontaktu z panią dyrektor Barbarą Skrzypek, osoba, która już od kilku lat była na, była na emeryturze, zawsze niezwykle profesjonalna, zawsze z niezwykłą klasą.
Mhm.
No i osoba, która była najbliższym współpracownikiem Jarosława Kaczyńskiego. I pani redaktor, oczywiście trudno nie wspominać w tym kontekście i naprawdę nie, nie używajmy jakichś epitetów na, na określenie tego. Trudno nie wspominać o tym, że właśnie została wezwana do prokuratury przez panią Ewę Wrzosek, której sympatie polityczne każdy zna, kto korzysta ze wspomnianego przez panią redaktor Twittera. Odmówiono jej możliwości obecności pełnomocnika, mimo że dwóch pełnomocników...
Do czego miano prawo?
Oczywiście tak, ja nie, tylko że jeżeli po jednej stronie jest, jest po prostu wybitnie antypisowska prokurator, wspomagana przez mecenasa Dubois, który sobie znowu na wspomnianym podaje fakty.
Mhm. Panie pośle, tylko co pan sugeruje?
Podaje fakty, ja myślę, że nasi widzowie nie potrzebują ani moich, ani pani redaktor sugestii sami, ale mogę dokończyć?
Będą sobie wyciągać sami wnioski. Dobrze, czy ktoś jeszcze w tej... To, ale tak, tylko pani, ja bym chciała trochę o pokoju i wojnie na świecie, więc
My... Więc trudno, pani redaktor, oczywiście,
O pokoju w
skończmy
oczywiście trudno,
Polsce.
ten wątek. Tak.
trudno nie widzieć związku. Oczywiście można zakładać, że osoba, która od sześciu lat była na emeryturze, spokojnie sobie żyła, akurat umiera, ale jeżeli
Tylko sprawa dotyczy sytuacji, kiedy nie była jeszcze na emeryturze, to śledztwo. Po prostu. Więc została do prokuratury wezwana na przesłuchanie, czego nie zrobił Zbigniew Ziobro, bo nie wszczęto tej sprawy.
chodzi o to, że chodzi o to, że pani redaktor, chodzi o to, chodzi o to, że bo była prawomocnie umorzona.
Mhm. No właśnie.
Chodzi o to, że osoba, która, no właśnie, osoba, która sobie spokojnie sześć lat żyła w zdrowiu na emeryturze, umiera. Oczywiście można wierzyć w...
Nie no, panie pośle, znaczy wydaje mi się, że te sugestie są zbyt daleko idące.
Yy, można, można...
Niech państwo oddadzą sprawę po prostu do prokuratury, jeżeli mają wątpliwości.
Pani redaktor, pa, może do pani Ewy Wrzosek, tak?
No.
To, to my, pani redaktor uważa, że to jest właściwe postępowanie?
Nie jedną Ewą Wrzosek prokuratura stoi chyba, panie pośle.
No mam wrażenie, mam wrażenie, że w uśmiechniętej...
Poza tym wydaje mi się, że oskarżanie pani prokurator Ewy Wrzosek o to, że doprowadziła do śmierci Barbary Skrzypek, jest daleko idącą nadinterpretacją.
Pani redaktor, nic, nikogo do, o nic nie oskarżam. Pokazuję tylko, że osoba, która y, w spokoju sześć lat żyła na emeryturze, kilkadziesiąt godzin po przesłuchaniu w prokuraturze umiera.
Dobrze, panie pośle, postawmy kropkę, proszę, bo ja bym chciała, żebyśmy zdążyli, zdążyli wrócić jeszcze do innych tematów.
I każdy z naszych
Ale
E,
widzów sobie może wyciągnąć wnioski.
pani redaktor, bo przepraszam bardzo, znaczy nie dwa zdania, bo upomniałem się.
dwa zdania, bardzo proszę. Dwa zdania, panie pośle, znaczy panie ministrze.
Pani redaktor, upomniałem się to właśnie po moim głosie. Cieszę się, że zmienili państwo kolejność rozmowy i to po moim głosie zgodziła się pani.
Proszę to potraktować jako otwartość na wszystkie strony e, politycznej dyskusji w tym studiu.
No to dobrze, to proszę, to proszę, to proszę pani, to proszę pani redaktor, żeby pozwoliła pani na, na postawienie.
Tak zawsze było, jest i będzie. Proszę. Panie pośle, panie ministrze, ale doskonale pan wie, że ja muszę trzymać dyscyplinę czasową, więc y, proszę powiedzieć, skomentować tę kwestię.
Ale pani najpierw przeszkadzała pani posłowi Foglowi,
Nie, pan poseł Fogiel powiedział, mam wrażenie, chyba wszystko to, co miało zostać powiedziane.
Ale nie dzięki, tylko mimo, pani redaktor.
Tak, panie pośle? Bardzo proszę, panie ministrze.
a ja nie byłem w stanie jeszcze dwóch zdań sformułować.
No to po co tracić czas? To proszę mówić.
To proszę mi nie przeszkadzać, będę mówił.
Proszę mówić, panie ministrze.
Mamy do czynienia z sytuacją, gdzie w jednym z najbardziej upolitycznionych procesów w tej chwili, na pewno mającym duży kontekst polityczny, osoba będąca najbliższym współpracownikiem prezesa Jarosława Kaczyńskiego, lidera głównej partii opozycyjnej, w procesie, który jest prowadzony przez jedną z najbardziej upolitycznionych prokurator.
Ale pan powtarza to samo, co powiedział pan poseł Fogiel.
Znaczy, podejrzewam, że w,
Możemy dołożyć coś nowego do tego wątku?
znaczy, jak na osobę, która nie chciała o tym mówić, pani zaangażowanie w tej chwili w to, żeby ukrócić możliwość, żeby ukrócić możliwość wypowiadania się przez nas w tej kwestii, jest wyrazem daleko, daleko idącego zaangażowania.
Nie, bo ja nie lubię po prostu, jak się robi... Um... To nie jest kwestia ukrócenia, tylko mówi pan dokładnie to samo, panie ministrze, co już powiedział pan poseł Radosław
No to prawda, jak będziemy
Dobrze,
Fogiel. No to ile...
mówić, że Ziemia się kręci
dobrze.
Będziemy powtarzać cały czas to samo?
wokół Słońca, to co, ktoś później
Nie, to dobrze, jeżeli
No nie,
ma powiedzieć coś
chce
ale to już wiemy, to jest
innego?
pani...
fakt, powiedziany, idziemy dalej.
To idziemy dalej. No i proszę zwrócić uwagę na to, że w pierwszy komunikat z prokuratury, który w, w sytuacji, gdy emocje są bardzo rozgrzane, proszę, wystarczy spojrzeć na wspomnianego przed chwilą X-a, gdzie w, w dziesięciu wynikach w najbardziej popularnych wyszukiwań i trendów w tej chwili cztery dotyczą tej sprawy. Komunikat, ale, ale panie,
Wie pan co, panie ministrze, mówienie o trendach w internecie przy śmierci
Znaczy to pokazuje
panie,
osoby, no naprawdę
właśnie to, o czym wspomniałam na
nie, to
jaką macie intencję?
początku.
pokazuje, to pokazuje tylko to, że panie, panie senatorze, przywołuję pana do porządku, przywołuję pana do
Wie pan co, naprawdę, trendy w internecie. Naprawdę o tym chciał pan powiedzieć? Niech pan sam siebie
Panie
porządku.
Ale
ministrze, pan
przywoła, bo
proszę nie manipulować,
tu nie jest od tego,
Proszę nie
panie
żeby
naprawdę trendy w, in,
dokonywać
kogokolwiek
trendy w
manipulacji.
przywoływać do
Chcę
panie
internecie są dla was
porządku.
powiedzieć tylko tyle,
senatorze, panie,
istotne, tak?
Tak.
że ta informacja
Trendy w internecie.
panie senatorze.
bezwzględnie, bezwzględnie
Słyszeliśmy, co jest w tej sprawie istotne
Dobrze,
wzburzyła,
dla pana ministra.
dajmy skończyć i przejdziemy do...
Bo to
ta, in,
do spraw.
Trendy w
odzwierciedla
ta informacja
internecie. Znaczy wasza,
zainteresowanie opinii publicznej.
wzburzyła.
to do czego to
Oho, to tak a propos
Mamy,
ma służyć?
mojego apelu na początku programu.
mamy, proszę państwa, pierwszy komunikat, gdzie każdy spodziewałby się natychmiastowej reakcji ministra sprawiedliwości, który w sytuacji, gdy nie było pełnomocnika, po drugiej stronie była i prokurator, i dwóch ministrów.
Panie ministrze, stawia pan tezę, że...
Nie, nie stawiam żadnej tezy, domagam się możliwości mówienia o tym i z
Yy... No to
O
oburzeniem,
właśnie pan
trendach w
i z oburzeniem,
ma możliwość.
internecie, tak.
panie senatorze, przywołuję pana do porządku.
Naprawdę nie wstyd panu? Nie wstyd panu, jak pan się
Wstyd mi, że
Panie
zachowuje w tym
pan próbuje
ministrze.
studiu?
zakrzyczeć tę sprawę w tej
Ale pan manipuluje, panie
Czy trendy w
chwili i dokonuje
senatorze. Bardzo
internecie są dla
manipulacji.
nieładnie pan manipuluje.
was w tej sprawie istotne, tak?
I naprawdę uważacie, że
Bardzo...
O tym mówił pan minister w
wyborcy dzisiaj teraz patrzą na was,
Boicie się,
kontekście śmierci człowieka.
rozmawiamy o tej
boicie się i bardzo nieładnie pan
Trendy w internecie.
sytuacji w taki, a nie inny
manipuluje. Proszę tego
Panie ministrze, niech pan
sposób.
nie robić.
przeprosi za to, co pan powiedział w tym
Dobrze, czy ktoś
Proszę tego nie robić.
studiu.
tutaj coś dodać chce w tej sprawie?
Czy ja mogę skończyć jedno zdanie, pani redaktor?
Panie, panie ministrze, no ale strasznie długo to, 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 to jedno zdanie trwa, no.
No, być może, gdyby pani mi umożliwiła wypowiedź pełną, domknąłbym to do kropki i byłoby w porządku.
Ja umożliwiam panu, tylko pan doskonale, y, mając doświadczenie medialne, wie, jak przedłużać ten temat i to...
Nie, ja nie chcę przedłużać tego tematu. Chcę, wy, chcę wyrazić swoje oburzenie, że pierwszy komunikat, który wychodzi w tej sprawie z prokuratury, nie dotyczy deklaracji na przykład prokuratora generalnego ministra sprawiedliwości, który obiecuje, że przyjrzy się tej sprawie, zbada, czy rzeczywiście...
No to proszę postawić kropkę. Jest komunikat prokuratury w tej sprawie.
Ale komunikat prokuratury jest, jest komunikatem, który
To zupełnie co innego mówiący.
Dobrze.
mówi, że wszystkie osoby, które będą stawiały w tej sprawie zarzuty,
Myślę, że najważniejsze, co ciekawe, nie padło z ust ani przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości, ani Kancelarii Prezydenta, jest to, że oczywiście najszczersze wyrazy współczucia i kondolencje dla rodziny.
To już wczoraj je, wczoraj je
Pani Barbary Skrzypek.
Dokonuje pani takich,
I
przekazaliśmy, pani
takiej
teraz przechodzimy,
redaktor.
manipulacji w tej chwili, że to jest coś po
drodzy Państwo,
To, to było
prostu obrzydliwego.
do kwestii związanych z...
coś.
I dobrze, że w telewizji publicznej panowie narzucają pani prowadzącej temat, bo to pokazuje, że to jest, że to jest telewizja taka, która przyjmuje.
Nie narzucają. Tutaj nikt niczego nie jest w stanie mi narzucić. Ja wykazuję daleko idącą otwartość, jak pan wie.
Ale nie, mówię o otwartości telewizji, mówię o tym, że, że ta telewizja publiczna jest wreszcie telewizją publiczną i bardzo dobrze.
I panowie zresztą też. Dziękuję.